Dobra, wszystko jest. Tyle mam minut czasu nagrywania. Okej. Witajcie w drugim Q and A. Tak jest. Drugie Q and A na moim kanale. Po pierwsze, dziękuję za wszystkie pytania, jakie mi zadaliście wczoraj. A po drugie, postaram się wszystkie odpowiedzieć. <laughs> Ale to się zobaczy. Dobra, no to chyba nie przedłużam. Teraz sobie na odwrót, jak widzicie, mam tutaj laptopa i na laptopie będę czytał komentarze z pytania, jakie mi zadaliście. No, mi zdaje, że nawet będzie mi nawet łatwiej, lepiej. Dlatego nie przedłużam, zaczynam Q and A drugi. Jej. No dobra. Pierwsze pytanie, którego zacznę, to jest... Ja to już przypadek odpowiedziałem, ale mogę teraz odpowiedzieć, czyli długo zapuszczamy zarost? Ten zarost, czy długo zapuszczałem? Jak tam odpisałem, nie tylko miesiąc, ale tak naprawdę to ja nie zapustałem specjalnie tego zarostu, tylko mi sam rósł, nie? No wiadomo, ja zawsze myję twarz, nie wiadomo, i zarost mi sam rośnie, ja tam nie zapustam zarostu, tylko sam mi rośnie. Ale teraz zajmuje tak tylko miesiąc, że miał taki zarost, nie? No. Czyli taki zarost to tylko miesiąc mi to zajmuje. Ale samo mi rośnie, ja nie zapustam, tylko sam mi rośnie, jak myję twarz, wiadomo. No dobra, no to kolejne pytanie. Czekajcie. Ojej. Jak to dziwnie działa. Czekajcie, jakie są jeszcze pytania? Okej. Czekajcie, będę miał to trudniej, wiem, że się to byłoby lepiej, ale dobra. No dobra, no to teraz przejdę do pytania kolejnego, czyli czy będziesz nagrywać jakieś gry, na przykład Lola? Czy będę nagrywał jakieś gry? No, nagrywam gry. <clears throat> Co dokładnie mówić, Market Mobile nagrywałem. Macie linka w opisie do playlisty z Market Mobile, tam nagrałem odcinek z Market Mobile. No ostatnio to był ten Halloweenowy i na to kanał już nie będzie odcinek z Market Mobile. Tylko taką grę nagrywałem. A Lola nie będę nagrywać. Te League of Legends nie. Myślę, że raczej tej gry nie będę nagrywać. Wiadomo, że już nie na tym kanale, ale nawet moim zdaniem nie będę nagrywać. Nie będę nagrywać Lola czy League of Legends. No ale nagrywałem gry, nie? Market Mobile. Dobra, kolejne pytanie. No dobra, no to kolejne pytanie, jakie tutaj widzę, to są... Nie, nie, o.
To takie nietypowe pytanie, bo też jakbyś miał jedno słowo, to jakieś byś wybrał, nie wiem, takie dziwne zadane. Nie wiem, czy to chodzi, jakbyś, jakbym ja miał jedno słowo powiedzieć, to jakie bym wybrał z stylu, jakbym miał jedno słowo mówić, nie wiem, trochę nie rozumiem tego pytania. No to jeśli chodzi o tamte pytanie, nie? Jakbyś miał jedno słowo, to jakbyś byś wybrał? Nie wiem, <laughs> dziwne pytanie, ale tylko nie wiem, o co w nim chodzi, ale mi się wydaje, że może jakim jednym słowem miałbym mówić, jakbym wybrał. Szczerze nie wiem. Jak jakby miałbym jedno słowo się wybrać, to miałbym tak mówić ten cały czas. <clears throat> Nie wiem. Szczerze nie mam pojęcia, jakie miałbym takie słowo wybrać. Po angielsku to może byłoby to high ground. <laughs> Czy coś. Hello there. Witajcie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może się witajcie. <laughs> Albo coś w tym stylu, nie? Jakby miałbym tak jedno słowo wybrać, jakbym miał coś mówić. I no gdzie ty mi idziesz? Dobra. Gdybyś mógł jedną rzecz, to, to co by to było? Kolejne pytanie dosyć nietypowe. Jak może chodzi o to, co bym zmienił? No jakbym miał jedną rzecz zmienić, to co to by było? No bo nie wiem do końca coś, nie jest tak dobrze sformułowane to pytanie. Ale jakby myślę, że chodzi o zmienianie czegoś, jakbym miał jedną rzecz zmienić, no... No jak miałbym jedną rzecz zmienić, to, to co to było? No, w sumie dużo rzeczy, które bym mógłbym zmienić, jakbym miał wybrać, coś miałbym zmienić, to dużo rzeczy bym pozmieniał. Ale tak jedną, no to... Szczerze? Żeby mniej było tych chorób na świecie, nie? Żeby mniej było tych epidemii, takich innych spraw, żeby mniej ludzi chorowało i tak dalej. Taką mógłbym jedną rzecz zmienić, żeby tych chorób byłoby mniej. Bo wiecie, że tych chorób jest dużo, jest coraz więcej tych chorób, się jakieś inne jakieś epidemie, jakieś inne wirusy się w ogóle pojawiają, takie, nie takie z dziwną nazwą, tak dalej. Tak bym miałby jakoś jedną rzecz zmienić, bo o to chodzi w tym pytaniu, to właśnie to, żeby było mniej chorób na tym świecie, żeby po prostu mniej ludzi chorowało i no wiadomo, no bo są różne choroby, są śmiertelne, są nieśmiertelne, ale to nie ukrywam, że to bym zmienił, żeby było mniej tych chorób na tym świecie, żeby nie było więcej, tylko mniej. Są jeszcze inne rzeczy, które bym pozmieniał, ale bym wybrał właśnie to choroby, nie? Żeby tych chorób było mniej. Żeby ludzi mniej, cho cho mniej chorowało i wiadomo co chodzi, nie? <clears throat> Dobra. To ma jakieś pytanie, co to jest? Po wodzie pływa i kaczka się nazywa. Co to jest? Po wodzie pływa i kaczka się nazywa. Taki rym trochę wyszedł. Co to jest? Po wodzie pływa i kaczka się nazywa. To mi chodzi o kaczkę dziwaczkę. No bo to po wodzie, no bo wiecie, no jest taka bajka czy lektura, wiecie, taka książka Kaczka dziwaczka, ona pływa i kaczka się nazywa, no kaczka dziwaczka, pewnie to o to chodzi. Ale taki rym wyszedł. No dobra, no to kolejne pytanie.
O. Czy sądzisz, że sądy moralne mogą być definiowane obiektywnie? Nie mam zdania. Nie wiem, co o tym sądzę, szczerze. Nie, nie, nie. Ja nie jestem... Nie znam się nad prawem, na to pytanie powiem. No dobra, jakie to są pytania? Kurde, teraz ciężej na tym ten, ale dobra. No, tutaj widzę, że inaczej YouTube działa. Na tym laptopie. Kto napisał trylogię Sienkiewicza? No Henryk Sienkiewicz, wiadomo. Jakiego koloru jest złoty Mercedes? No złotego. <laughs> Jakie jest odpowiedź na to pytanie? No więc zadaj te pytanie. No, no bo jest takie pytanie. Jakie jest odpowiedź na te pytania? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jakie, jakie są te pytania? No więc zadaj te pytanie. Proste. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. O, tu mam ciekawe pytanie. Czy uważasz, że nasz świat jest wnętrzny? Czekajcie. Czy uważasz, że nasz wszechświat jest wnętrzem, wnętrzem innej czarnej dziury, która jest poza grani- która jest poza granicami naszego wszechświata? To jest bardzo ciekawe pytanie, bo niektórzy ludzie, no bo są takie teorie spiskowe. W internecie, że niektórzy uważają, że nasz świat jest w środku czarnej dziury. No, <laughs> według mnie jest to dziwne. Oczywiście uważam, że nie. Ja wątpię, żeby nasz świat był w środku czarnej dziury, bo czarna dziura jest tak zwanym pożeraczem gwiazd. Jak jest gwiazda jest bliżej czarnej dziury, to ta czarna dziura pożera tą gwiazd gwiazdę i czarna dziura rośnie, bo czarna dziura no niszczy te gwiazdy, nie pożera je, niszczy tam i rośnie, jest większa, silniejsza. To czarna dziura by nas tak by zniszczyła, nie? Byśmy nie mogli przeżyć czarnej dziury. Podobno jak się trafi do czarnej dziury, to tam czas chyba będzie wolniej leciał, ale z tego co wiem, czarna dziura pożera gwiazdy i ona rośnie. I jest po prostu groźna dosyć, jakby w naszej galaktyce, naszym Układzie Słonecznym by się pojawiła czarna dziura, to by zjadłaby wszystkie planety, pożarłaby naszą Ziemię też i dziękuję, do widzenia. Ale nie, ja wątpię, że żyję, że nasz świat jest w środku czarnej dziury. Ja to wątpię. Nie wiem, dlaczego niektórzy takie teorie spiskowe <laughs> wymyślili. To jest dziwne, nie? To jest poza granicą naszego świata. Nie, nie, ja uważam, że nie. My nie żyjemy w środku czarnej dziury, jest to mało prawdopodobne. Nie, no nie wiem, jak czarna dziura jest poza jest ona niszczy te gwiazdy, pożera je, no to wątpię w to. Dziwna taka teoria spiskowa, ale ktoś taką wymyślił. No dobra, to idę na dalej pytania. I widziałem, że też było inne pytanie związane z... O, jest, jak już jesteśmy w klimacie już kosmosu, to kolejne pytanie. Myślisz, że kosmici istnieją? Powiem tak, czy kosmici istnieją?
Co ja myślę? Uważam, że kosmici istnieją, tak? Nie wszyscy tak uważają, niektórzy uważają, że nie, ale podobno są jakieś dowody na istnienie kosmitów. Ja uważam, że kosmici istnieją, bo jednak nie chcę mi się... Mi się wydaje, że tam gdzieś w naszym świecie są inne życia, na przykład podobno tam ludzie, naukowcy udowodnili, znaleźli tam jakieś tak zwane superziemie, tak? A superziemia to jest taka jakby taka planeta, gdzie jest, gdzie jest życie, o, podobno do naszego. I według mnie tak, według mnie kosmici istnieją. Wiem, nie wszyscy z was mogą się zgodzić, bo niektórzy uważają, że kosmici nie istnieją, nie ma kosmitów, ale ja bardziej wierzę w istnienie kosmitów niż reptilian. Według mnie reptiliany nie istnieją. Rept-, no bo tam, wiecie, no nie chcę tak wgłębiać w teorię tam reptilianinów, ale ja bardziej wierzę, że kosmici istnieją. Według mnie jest na to szansa. Są niby jakieś dowody, ale nie to są prawdziwe. Podobno w strefie pięćdziesiąt jeden są ukryci kosmici, nie wiem. Ale moim zdaniem kosmici istnieją. Ulubiona książka. Nie mam ulubionej książki, bo nie ukrywam, za bardzo nie lubię czytać, nie czytam książek, kiedy nie czytam lektury. Jak chodziłem do szkoły podstawowej, to czytałem książki, lektury. A tak to za bardzo nie lubię czytać książek, nie, nie mam ulubionej. Okej. O, ciekawe pytanie na temat Minecrafta. Jakiego moba dodałbyś do Minecrafta? Dużo jest fajnych mobów w Minecrafcie. Dużo tam twórcy dodali, już tam, tam dodali tam pancerników, tam innych. Ale jakiego moba bym dał do Minecrafta? Szczerze mówiąc, nie wiem. No jest dużo tych mobów. Nie wiem, no może jakiś lew. Ale jak ja bym miał dodać jakieś moby, to było pingwiny, bo pingwiny miały być w Minecrafcie, tak? Miały być pingwiny w Minecrafcie. I ja bym pingwiny bym dodał do Minecrafta. Nie, żeby w tych biomach zimowych były kolejne jakieś zwierzaki, takie jak pingwiny. Ja bym pingwiny dodał. Pingwiny, żeby tam sobie pochodziły w takim świecie biomie zimowym. Tam gdzieś są góry lodowe i tak dalej. Myślę, że w biomie zimowym trochę brakuje zwierząt, na przykład tam są kozy, niedźwiedzie polarne. Ale nie ukrywam, że pingwiny to też był fajny pomysł i jakbym miał jakieś moba dodać do Minecrafta, to byłyby pingwiny. Pingwin to był ten mob, który bym dał do Minecrafta. Czy postacie z Minecrafta pasowałyby do jakiejś bijatyki? Postacie z Minecrafta do jakiejś bijatyki, czy by pasowałyby? Moim zdaniem tak, na przykład Steve z Minecrafta, główny bohater. Nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale w Super Smash Bros. Ultimate jest Steve jako grywalna postać. No to już odpowiedź jest na to, tak, postać Minecrafta pasuje do jakiejś bijatyki. Jak Steve, główny bohater jest w Super Smash Bros. Ultimate, no to znaczy, że tak. No, no to już jest no, odpowiedź na to pytanie, nie? Nawet dodanie Steve'a do Super Smash Bros. Ultimate odpowiada na to pytanie. Ale moim zdaniem gdzieś te postacie z Minecrafta pasują do bijatyki. Steve z Minecrafta idealnie by pasował i idealnie pasuje.
Do takiej właśnie platformy bijatyki z Smash Bros. Nawet Multiversusie bym widział Steve'a. Wiecie, tego Jack Blacka. Nie wiem, bo jak Minecraft film należy do Warner Bros. Multiversus też, no to ma, ma to sens, nie? No, fajnie. Dobra, kolejne pytanie. Czy Tusk jest sługą z Tuskiem albo niemieckim? Yy, ja na te pytanie może nie odpowiem. Ja nie chcę wchodzić w tematy związane polityczne. To nie mój klimat. Nie moje klimaty, tematy polityczne, ja wolę nie wchodzić, nie? Nie wiem, nie, ja nie. Wiem, ja tam zastanawiałem, że wszyscy lubią Tuska, ale powiem tak, ja nie, ja, ja nie wchodzę w tematy polityczne, tylko proszę mi takie pytania nie zadawać w sumie. O, kolejny te, temat na temat kosmosu. Jakie jest twoje z-, zadanie, tak? Jakie jest twoje zdanie na temat płaskiej Ziemi? Czy to możliwe? Płaska Ziemia. Mhm. Tak, temat płaskiej Ziemi. Znam to, ten temat. Kilka lat temu był bardzo głośno o tym, że my żyjemy na płaskiej Ziemi. No, że wie-, wiecie, jest duży żółw, taki jest duży żółw, na którym są z, z cztery słonie, które trzymają naszą Ziemię płaską. Powiem tak. Nie. I jakieś, czy nie, no chodzi o to, że jest to dziwne. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, że nasza Ziemia jest płaska. Już to jest udowodnione, że jest kulista. Nie? No ale jakie jest moje zdanie na temat płaskiej Ziemi? Powiem tak, na temat tego tematu. Nie rozumiem ludzi, czemu wymyślili taki temat. Są dowody, że nasza Ziemia jest kulista, nie płaska. Płaskoziemcy, nie wiem, czy nadal istnieją, czy nie, bo temat już płaskiej Ziemi trochę ucichł, ale był bardzo popularny ten temat. Płaskoziemcy się kłócili, że płaska Ziemia, my żyjemy na płaskiej Ziemi i tak dalej, i tak dalej, ale no moje zdanie jest takie, że to jest dziwne, czemu ludzie takie, powiem tak, nie ma to sensu i ja, moje zdanie jest takie, że to jest dziwne, dziwne, jak to powiedzieć, nie ma sensu ten temat, o, według mnie nie ma dowodów, że żyjemy na płaskiej ziemi, kulista ziemia jest na ziemi, na kulistej ziemi, nie na płaskiej ziemi. Moje zdanie jest takie, że no, moje zdanie na temat płaskiej ziemi jest takie, że to jest dziwne, czemu ktoś na taki temat wpadł, że ziemia może być płaska, kuźwa, płaska jak naleśnik? Bez jaj. Tak, no my żyjemy na płaskiej ziemi też jak naleśnik, no na pewno. Nie no, wątpię, wątpię. No co, jakbyśmy poszli na krawędź ziemi, to byśmy spadli?
Bo tak chyba był na płaskiej ziemi, nie? I co kuzia, jakby, no i co, żyjemy na płaskiej ziemi, to co, dinozaury przez asteroidy wyleciały z ziemi? No nie. Nie, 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 to jest głupota. Temat płaskiej ziemi to jest głupota i nie ma dowodów na płaskiej ziemi, tylko na kulistą ziemię. Jak żyły dinozaury na naszej ziemi, to asteroida walnęła, uderzyła naszą ziemię, dinozaury wyginęły, a nie wyleciały w kosmos. Nie, płaska ziemia, nie. Na YouTubie jest dużo tematów płaskiej ziemi, tam dużo youtuberów nagrało o tym, tylko tam możesz zobaczyć. Polecam, zobaczcie. Bo płaski, temat płaskiej ziemi był tak popularny, że dużo youtuberów to nagrało. Nie tak bardzo dużo, ale jest dużo filmów, nie? Tam już kilka lat temu, tylko to jest dla mnie głupota, taki temat, żeby ktoś w ogóle wpadł na taki pomysł. Ulubiona potrawa. No chyba... No kolejne pytanie to jest ulubiona potrawa. Moja ulubiona potrawa... Potrawa. Potrawa, potrawa to jest chyba bez zmian, chyba... Czy bez zmian? No pizza. Pizza to jest moja ulubiona potrawa, no to jest chyba zero zaskoczenia, chyba większość osób uwielbia pizzę. Nie? No pizza to jest moja ulubiona potrawa, nie będę ukrywał. Przechodzę dalej. O, no i mamy kolejne pytanie. Nie idźmy do góry, dobra. Wy, kolejne pytanie. Wymarzony samochód wariacie. Nie mam wymarzonego samochodu. Nie mam. Nie mam wymarzonego samochodu. Ja nie mam. No, koniec tematu, nie mam. Czy nagrasz coś w temacie zombie? Odpowiedź brzmi nie wiem. I don't know. No, takie filmy osobno o zombie nie wiem, ale mogę, czasami tam nagrywałem film, gdzie wspominałem zombie, ale czy taki temat o zombie stuprocentowy, nie wiem, czy takie coś nagram. Czy nie na tym kanale, ale może w następnym roku. Czy masz komputer? Jak tak, to jaki? Komputer tak naprawdę mam, ale to komputer należy do mojego taty, tego nie będę mówił jak jest. I na koniec takie niestandardowe pytania. Pod... Niestandardowe pytanie, uwaga. Podciera się prawą czy lewą ręką? Prawą ręką, bo jestem praworęczny. I <laughs> kolejne pytanie, pozdrowić na odcinku? Pozdrawiam, czyli... Czekajcie. Pra... Prawa poduszka silnika. Pozdrawiam cię. Mam nadzieję, że dobrze tam przeczytam twój nick. No dobra, no to już chyba jestem blisko końca. Tak. A to kolejne pytanie, tylko czekajcie, do góry muszę iść. Eee, dobra, no to już widzę chwilę. Kilka ulubionych piosenek.
No, nie mam tak ulubionych piosenek tak do pracy. Mogę wam powiedzieć typy piosenek, jakie słucham. Jakie lubię słuchać, no to jest pop, disco polo, rap, no i K-pop. To nie dogrywam. Ale jak chodzi o ulubione piosenki, to tam nie mam takich ulubionych piosenek, nie szczerze. Jak mam, mam powiedzieć jakiś tytuł piosenki, ja słucham różne piosenki, dużo piosenek lubię słuchać. Jak mówię, w klimacie popu, disco polo, rapu. Nie mam pop, pop, już mówię, nie mam takich ulubionych piosenek, kilka ulubionych nie mam. Słucham dużo różnych piosenek i nie mam ulubionych, no taka sprawa, nie mogę wybrać. Dużo piosenek lubię słuchać. Czekajcie, no to jak już jesteśmy w klimacie piosenek, to pytanie, skąd bierzesz pomysły na piosenki? Skąd biorę pomysły na piosenki? Może, możesz, dobra, nawiedzę, nawiedzę sobie drugą część. Skąd biorę pomysły na piosenki? Pomysły na piosenki biorę stąd, no z mojej głowy, nie? Ja tam wymyślam, no skąd biorę? <clears throat> Pomysły same mi się do głowy, o co mam robić piosenki. Tam wymyślam na bieżąco, tam potrafię myśleć jakieś o czym. Po prostu, skąd biorę pomysły? Po prostu na spontanie, na bieżąco coś wymyślam. Wymyślam, o czym mam mm, śpiewać, jakie piosenki mam robić, tworzyć. Nie mam takiej, że wychodzę na dwór, na coś widzę, czy coś w tym stylu. Nie. Ja sam wymyślam, z głowy mi przychodzą pomysły. Wymyślam na spontanie, jak to się mówi. No skąd bierzesz pomysł na piosenki? Po prostu na spontanie wymyślam. Na spontanie po prostu wymyślam temat, że po prostu nawet w jednym dniu potrafię wymyślić, nie wiem, pomysł na trzy piosenki i tak dalej. Po prostu je zapisuję w notatniku i teksty piosenek i tak. No tak skąd biorę pomysły? A tak się wymyślam. <laughs> Tak na bieżąco potrafię coś wymyślić, o czym mógłbym zrobić piosenkę. Nie, to tak. Tak, to mam nadzieję, że dobrze odpowiedziałem. Dobra. No to już jestem przy końcówce, już widzę. Nie? Tak. Ojej, jej. No. Kurde, ciężko jest. Dobra. Do góry. Dobra. Jakie miałeś oceny w szkole? Różne. Miałem jedynki, dwójki, trójki, czwórki, piątki, szóstki. Takie miałem oceny. Szóstki bardzo rzadko. Takie miałem oceny w szkole. Czyli jakby każdą miałem ocenę. No. Jak ci szło z angielskiego, matmy polskiego? Z matmy mi szło bardzo słabo, z polskiego szło mi średnio, a z angielskiego lepiej. Tak, z angielskiego miałem lepsze oceny. Polskie matma... Nie. Z matematyki byłem najgorszy, najsłabiej mi szła matematyka. Nigdy tych przedmiotów nie lubiłem i mi szło zawsze najgorzej. Niestety takie życie.
Najśmieszniejsza sytuacja, jaka cię spotkała w szkole? Nie pamiętam, co takiej sytuacji miałem. Naprawdę nie pamiętam. Dobra, jak widzę, ile czasu mi zostało. dwadzieścia jeden. Wiecie co, nie wiem, czy nie będę musiał zrobić drugiej część tego Q and A, bo widzę, że już miejsca mi zaraz zabraknie na telefonie. A jeszcze mam parę tutaj pytań, no dosyć dużo. Myślałem, że mi się szybciej uda. A niestety mam dosyć za mało miejsca na telefonie. <laughs> Trochę mam zapchane. Tylko dobra, to słuchajcie, ja sobie teraz tak, że ten moment, że teraz zrobię drugą, że ten moment, który też widzicie, wrzucę na YouTube'a i za chwilę nagrę drugą część. No, muszę tak zrobić, bo mi już mi brakuje miejsca na telefonie, a chciałem wszystkie już na te pytania odpowiedzieć i coś tam od siebie dopowiedzieć. Jako teraz przerywam tę, tą część Q and A i do zobaczenia w drugiej części. No, wyszło dziwnie, ale niestety widzę, że już, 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 już zaraz będę musiał kończyć nagrywanie, bo nie miałem miejsca na telefonie, mam nadzieję, że zrozumiecie. No to kończę część pierwszą i za chwilę nagrywam część drugą. No tylko do zobaczenia w drugiej części. No akurat końcówka.